13 sierpnia 1997 roku emisjonowany jest pierwszy odcinek serialu Miasteczka South Park, kreskówki dla dorosłych obrażających wszystko i wszystkich. Opowiada o czterech głównych bohaterach: Kyle'u, Kennym, Stanie i Ericu Cartmanie. Przez pierwsze 2 lata kontrowersyjny serial cieszył się wielką sławą. Nacieszył się tak dużą sławą, że na jego podstawie został stworzony film, a także powstała pierwsza z wielu gier w uniwersum South Parka. Wydana w 1998 roku gra South Park wita nas znanym intrem, ale w 3D, a fabuła opiera się o...
W intrze dowiadujemy się, że w miasteczko napierdala kometa. I jak jebnie w South Park, to jakbyś przywalił dechą w krowiego placka. Dobrze chociaż, że postacie mówią oryginalnymi głosami, a nie wysamplowanymi z Mortal Kombat, bo tak by było taniej. No i na tym koniec tej zajebiście interesującej fabuły.
Potem wybieramy jednego z czterech głównych bohaterów i w trybie FPP bijemy śnieżkami przez wszystkie chaptery, na przykład do indyków, a potem do robotów? Gra była crapem, ale pomimo tego rok później wyszła kolejna gra. South Park Chef's Love Shack. Quizowa gra, w której rozrzucamy pizzę Cartmanem, bijemy trumny, rzucamy balonami na płonące drzewo i klepiemy małpę w jedną z jej kilka dup? A rok później wychodzi kolejna gra South Parka, czyli South Park Rally, czyli wyścigówka w świecie South Parka. Kolejna gra wydana w 2009 roku, czyli 9 lat później. South Park Let's Go Tower Defense Play to Tower Defense w świecie South Parka. W 2012 wychodzi,
South Park. Tenorman's Revenge.
czyli walka przeciw Scottowi Tenormanowi w zręcznościowej koopowej platformówce. Pomimo że w marcu 2012 roku, kiedy Tenorman's Revenge miało premierę, można było zapisać kolejną grę South Parka na straty, to zapisywanie uniwersum growego South Parka na straty nie było możliwe już 3 miesiące później, bo oto wychodzi trailer, który wszystko zmienił na dobre. Zwiastun South Parka The Stick of Truth.
We need the new kid. What new kid?
4 marca 2014 roku wychodzi kolejna gra South Parka. The Stick of Truth to parodia RPG w świecie serialu i tym razem nie zawiódł on fan. Wcielamy się w nowego dzieciaka, który wraz z rodzicami wprowadza się do nowego miasta, a po wprowadzce do domu nasz ojciec wygania nas z domu, żebyśmy poznali nowych przyjaciół. Tam szybko zaprzyjaźniamy się z Buttersem i dołączamy do ludzi w konflikcie elfo-ludzkim. Ludzki wielki czarodziej Eric Cartman, który daje nam imię Dekiel, każe nam wybrać jedną z czterech klas. Wojownik, mag, złodziej lub Żyd. Oprócz misji głównych mamy tam możliwość wykonywania wielu misji pobocznych, takie jak znalezienie Jezusa, bawienie się z dziećmi w chowanego, pomoc Stanowi w odzyskaniu iPhone'a od swojej siostry, albo znalezienie flecu z Jimmym, Bardem. Pomimo że fabuła trwa około tylko 6 godzin, a niektóre sceny zostały wycięte z gry w Unii Europejskiej i Australii z powodu kontrowersyjności, jak na przykład wkładanie sondy kosmicznej w dupę, albo możliwość wykonania pierwszej aborcji w świecie wirtualnej rozrywki. Co ciekawe, na PC te sceny nie zostały wycięte. Gra trafiła do serc i miała bardzo dobre oceny na Metacriticu. 16 czerwca 2015 roku zostaje wydany kolejny trailer kontynuacji Kijka Prawdy, South Park The Fractured But Whole. Zostanie wydana 16 października 2017 roku, a 24 kwietnia 2018 roku zostanie także wydana na Nintendo Switcha. Tym razem bohaterowie będą się bawić w superbohaterów, a walka, odróżniając od poprzedniej części, zostanie mocno usprawniona. Choć dalej będzie miała system turowy. Pomimo że była to dobra gra, to wulgarność jest tu trochę przesadzona i przestaje być aż tak śmieszna, poza tym widać, że Obsidian o wiele mniej bał się kontrowersyjności niż Ubisoft, dlatego w grze nie ma aż tak bardzo obrażających fragmentów, a przynajmniej nie są tak obrażające, żeby zostały wycięte.
Gra też dostała dwa DLC, jedno opowiadające o obozach, Dawaj Cruncha, a drugie, w której pomagamy Kenemu z jego siostrą i jej zainteresowaniami wampirowymi. 13 sierpnia 2022 roku zostaje zapowiedziana kolejna gra South Parka przez studio THQ Nordic. Nie wiadomo, czy będzie to kontynuacja poprzednich dwóch odsłon. Mówi się, że ma być ona w 3D, co miałoby być powrotem do korzeni, bo kiedyś planowano zrobić taką grę South Parka na coś wzoru Simpsonowego Hit and Run, ale porzucono ten projekt, lecz na razie nie wiadomo, kiedy gra wyjdzie, ani jaka będzie. Dziękuję wam za oglądanie filmu. Dziękuję za aktywność pod ostatnimi singlami, bo wróciłem teraz z singlami, nie było mnie, miałem tydzień przerwy, ale wróciłem. Możecie wbijać na najnowsze single. Wiem, że miałem nagrać teraz film o RDR 2 i ogólnie o całej serii, ale wpadłem na pomysł South Parka, teraz też z powrotem chyba z 10. raz już ogrywam te growe South Parki, więc po prostu chciałem sobie o nich nagrać film. No i to tyle. Dziękuję bardzo za oglądanie, zostawcie łapkę w górę. Na razie, do zobaczenia w następnym filmie i w następnych singlach. Na razie. Yo.